Level 13. Druga gimbaza. Nie taki przegryw, masz nawet paczkę kumpli. Od najgrubszego. Gruby, ważył ponad 100 kilo. Miotła, jego mama była woźną. Petarda, kiedyś wybuchnął petardę na lekcji, przypałowy gość. I ja, Patyk. Ważyłem 1/3 tego co gruby. Środa. Pogodny marcowy poranek. Wszystko spoko. Siedzimy w sali, dzwoni dzwonek na majmę. Nauczycielką od majcy była bomba. Nazwaliśmy ją tak, bo kiedyś jak pisaliśmy sprawdzian, to tak się zjebała, że gruby ogłuch na jedno ucho. Często się spóźniała, więc na chillku gadaliśmy przez ramię. I wtedy na lekcję wpadł petarda, jak zawsze spóźniony. Chłopaki, patrzcie co mam! I wyciągnął z plecaka świerszczyka, taka gazetka porno. I mówi, że znalazł za łóżkiem u brata. Chłopaki, patrzcie jakie cyce! Tak się zagapiliśmy, że nie zauważyliśmy, jak do klasy weszła bomba. Od razu podeszła, wyrwała nam gazetkę i drze ryjcza. Czyje to? Petarda od razu kwiknął. Zresztą ona wiedziała, że on lubi odpierdalać i go złapała za ucho i za korytarz. Coś tam wrzeszczy na niego na korytarzu. Wrócił do klasy cały zapłakany i bez świerszczyka. Po lekcji się go pytamy, co jest. A on, że wezwała jego rodziców do siebie, żeby im pokazać tę gazetkę. Nie wspomniałem, że mama Petardy była rozwiedziona i miała jakiegoś narzeczonego chujka, który chciał Petardę oddać do domu dziecka. Więc teraz będzie miał argument. Uznałem, że to nadzwyczajna sprawa i zwołałem zebranie o 18 pod trzepakiem. Wszyscy przyszli. Petarda strasznie przygnębiony. To była środa wieczór, żeby zachować chronologię. No to mówię. Panowie, sprawa jest następująca. Wymyśliłem plan, jak uratować Petardzie dupsko i zemścić się na bombie. Wszyscy patrzą na mnie, bo wiedzą, że jestem ekspertem od różnorakich planów. Byłem wtedy strasznie podjarany filmem Ocean's 12 czy coś takiego o ludziach, którzy okradali kasyna. Plan wyglądał następująco. Od miotły dowiedziałem się, że szkoła jest sprzątana zawsze w poniedziałki i piątki, a w czwartki w nocy w szkole siedzi tylko stróż nocny. Dowiedziałem się także, że może matce podebrać klucze do pokoju nauczycielskiego, w tym do szafek nauczycieli. Mamy mało czasu. Musimy to zrobić jutro. Czy wszyscy są z nami? Grubasz stęknął z podniecenia, on tak czasem robi. Wszyscy mówią, że PFK i w ogóle. No to dobra, chłopaki. Robimy to. Przydzielam zadania. Petarda, jako że to twój problem, to ty idziesz do seks shopu po wielkie dildo i bicz. Gruby, załatwiasz 4 kominiarki. Miotła przynosi klucze. Ja wezmę komórkę z potrzebnymi nagraniami. Mamy mało czasu. Petarda, musisz umówić rodziców na piątek rano. Da się zrobić. Jutro w szkole dogadamy plan. Dzisiaj idźcie zdobyć fanty. W nocy jeszcze zadzwonił gruby, że ma kominiarki. Rano w szkole objaśniłem mój plan. Wszyscy zachwyceni. Ja strasznie zespinany, w końcu mamy się włamać do szkoły. Jeszcze sprawdziłem, czy nie da się tego zrobić bezkolizyjnie, ale niestety w pokoju nauczycielskim cały czas ktoś siedzi tak do 17. Panowie, spotykamy się o godzinie 20, żeby było już ciemno przed szkołą.
Czwartek. Godzina 0. To znaczy 20. Gruby oczywiście się spóźnia. Reszta stoi, wszystko co potrzebne załatwione. Mamy cały komplet kluczy do szkoły. Chłopaki, możecie się jeszcze wycofać. Miotła mówi, że się namęczył o te klucze, a poza tym petarda to część naszej paczki i nie możemy go stracić. Wbija gruby, coś przeżuwa i mówi, że kończył kolację i jest gotowy do akcji. XD. Wszyscy znają plan? Jacha, jedziemy. Dobra, pamiętajcie, że kamery są tylko przed salą komputerową, ale na wszelki wypadek kominiarki załóżmy od razu i tak ciemno, nikogo nie ma. Podbijamy do głównych drzwi szkoły. Przez okno widać, że cieć ogląda telewizję. No nie ma opcji. Nie zobaczy nas. Jazda, otwieraj drzwi, miotła. Weszliśmy, drzwi zostawiliśmy otwarte na wypadek wykrycia. Wyciągnąłem latarkę, bo w szkole były wyłączone wszystkie światła. Czas na etap pierwszy. Petarda, bierzesz moją komórkę ze sobą i kładziesz ją pod doniczkę na korytarzu na piętrze. Masz minutę do otworzenia się nagrania. Wbiegł po schodach i położył, reszta schowała się w kiblu. Chodziło o to, żeby się przedostać obok portierni, tak żeby cieć nie zauważył. Ciekawi was, co ustawiłem na nagraniu? Wrzaski z jakiegoś horroru. Jak to się odpaliło, to sami się przestraszyliśmy, a co dopiero cieć, który myślał, że jest sam w nocy w szkole. Usłyszeliśmy, jak zapala światła na korytarzu i idzie na piętro. Petarda, zabieraj komórę i zdupcaj. Przemknęliśmy się i weszliśmy do pokoju. Etap pierwszy zakończony sukcesem. Otwieramy szafkę bomby, a tam świerszczyk. Odetchnąłem, bo jakby go zabrała do domu, to bieda. Świerszczyka włożyłem do plecaka, a na jego miejsce położyliśmy wielkiego czarnego dildosa i ten bicz. Zamknęliśmy szafkę i czekamy. Dźwięk miał się odtworzyć powtórnie po 10 minutach. I tak było. I tu się plan spierdolił, bo cieć zamiast iść sprawdzić zadzwonił po policję. O kurwa, chłopaki, co robimy? Jako sprawny przywódca miałem plan B. Dobra, to przez okno, przecież półparter. Gruby mówi, że nie ma opcji, bo 3 metry i on się połamie. Jazda, gruby, idę pierwszy. Wyskoczyłem, nawet spoko trawa na dole. Gruby wyleciał z krzykiem, ale przeżył. Miotła gibki i sprawny, to jeszcze przymknął okno. I w nogi, zdupcamy. Słyszymy, że podjeżdża samochód jakiś pod szkołę. Dobra, gdzie jest petarda? Patrzymy w górę, a tam w oknie na pierwszym piętrze stoi petarda i nam macha. Co jest? O kurwa, tośmy dojebali, przecież go zamknął za włamanie. Podbijamy do okna i mówimy: petarda, policja tam idzie, schowaj się albo skacz. Ten mówi, że na chuj mu takie życie, jak go złapią. I skoczył. Rozumiecie to? Pojebus skoczył kurwa 6 metrów w dół. To się nie dzieje. Petarda, co jest, żyjesz? Ta, ale chyba skręciłem kostkę. Chuj z tym, spierdalamy. Uciekliśmy, gruby jeszcze nastawił kostkę petardzie w parku i jakoś dotarł do domu. Teraz tylko czekać, czy nasz plan wypalił. Piątek. Piątek rano idziemy do szkoły. Po drodze mijamy petardę, jak idzie z rodzicami. Mruga nami trochę utyka, ale nie bardzo. Błagam, niech to się uda. Wbijamy na lekcję i czekamy. Przerwa. Do klasy wbija petarda cały zapłakany. Tylko że ze śmiechu.
Mówi, że się udało śpiewająco. Siada z rodzicami w pokoju. Bomba podchodzi do szafki, sięga i wyciąga to wielkie czarne dildo. Ten narzeczony matki tak parsknął, że popluł pół stołu. A ona czerwona jak burak mruczy, że nie wie, skąd to tu się wzięło i wyciąga ten bicz. Matka podobno się oburzyła i wyszła. Ten ojczym nie mógł się pozbierać i klepnął petardę w plecy. Bomba cała czerwona patrzy do szafki, że nie ma świerszczyka i mówi, że nieaktualne. Został odesłany na lekcję, a bomba rozmawia z dyrektorką na temat przynoszenia takich zabawek do szkoły. Petarda podszedł do mnie i powiedział, że kiedyś pewnie będę okradał banki, jak teraz takie plany umiem wymyślić. I że to było warte skręconej kostki. Wydaje nam się, że bomba coś podejrzewa, ale raczej nie będzie rozgrzebywać tematu, bo trochę drażliwy. Szkoda tylko stróża nocnego, bo policja sprawdziła mu trzeźwość i się okazało, że był pijany i go zwolnili.